Siemaneczko ziomeczki, znajdujemy się w Gdańsku na meetupie. Odwiedziło nas kilkuset youtuberów i kilkanaście tysięcy ludzi. Przygotowaliśmy dla was całą masę atrakcji, ale co ja wam będę opowiadał? Chodźcie, zobaczymy.
Mega serdeczne pozdrowionka z Meetup Gdańsk 2016. Jest niesamowita energia, jest pełno ludzi, jesteśmy już kilka godzin na evencie, a cały czas jest ta energia, by się dalej spotykać, robić zdjęcia, przybijać piony, poznawać nowe osoby i dalej dzielić się tą niesamowitą energią. Czy to na scenie, czy to w kuluarach, tu gdzie teraz jesteśmy, czy to na meeting boxach, gdziekolwiek. To jest niesamowite, że wszyscy przyjeżdżają z różnych zakątków Polski, a nawet z Norwegii usłyszałem, że ktoś przyjechał, bo spotkałem takiego fana i że możemy się razem wszyscy spotkać, pogadać i wszyscy fanatycy tego internetu, YouTube'ów, gier komputerowych, lifestyle'u i wszelkich innych tych rzeczy możemy się spotkać w miejscu, podyskutować i dzielić się swoją pasją. To jest niesamowite.
Cześć, jestem na meetupie w Ergo Arenie w Gdańsku. Powiem wam, że nigdy nie sądziłem, że spotkam tylu swoich widzów. Jestem trochę zmęczony, ale też szczęśliwy, bo po to tu przyjechałem. Mam nadzieję, że z tymi, z którymi nie dałem się rady spotkać, spotkam się następnym razem, bo warto, więc przyjeżdżajcie.
Mi się najbardziej podoba to, że mogę sobie zrobić z moim ulubionym youtuberem zdjęcie czy autograf.
Podoba mi się tutaj najbardziej możliwość spotkania swojego ulubionego twórcy, zrobienia sobie z nim zdjęcia i możliwość porozmawiania z nim na spokojnie, jak z kolegą.
Przyjechałyśmy do Gdańska spotkać się z wami i zagrać dla was koncert.
Bardzo się cieszymy, że tutaj jesteśmy. Jest nam bardzo miło, że widzimy się z naszymi fanami, bo rzadko mamy taką okazję, a to jest bardzo, bardzo budujące.
Jesteśmy właśnie na meetupie w Gdańsku, teraz idziemy spotkać się z fanami na stoisku Roccata. Tutaj panowie ochroniarze są z nami, bo inaczej jakbyśmy wyszli sami, to by nas wszyscy rozszarpali. I idzie razem ze mną Remek. No chodź, Remek, idziemy.
Wcale nie jest zaplanowane, Lecimy, lecimy.
Wcale nie zaplanowane.